To jest Flash Technologiczny. ChatGPT Ci tego nie wygeneruje. Trwa nabór wniosków do programu Cyberbezpieczny Samorząd. To kontynuacja wsparcia, tym razem w 100% przeznaczona na zwiększenie bezpieczeństwa IT w jednostkach samorządu terytorialnego. W puli są prawie 2 miliardy złotych, które gminy, powiaty i województwa będą mogły przeznaczyć na audyty, sprzęt oraz edukację pracowników. Czas na składanie wniosków upływa 30 września. Warto się pospieszyć, szczególnie że pojedyncza jednostka może liczyć na dofinansowanie w kwocie między 200 a 850 tysięcy złotych. A poza tym audyt przeprowadzony w 2020 roku przez NASK wykazał, że ponad połowa witryn samorządowych posiada podatności na ataki, niektóre bardzo poważne. A skoro na stronach jest tak źle, to co tam musi siedzieć w sieci i backupach? O tym, co konkretnie zrobić, żeby zwiększyć bezpieczeństwo cyfrowe Waszej jednostki, będzie można z nami porozmawiać na Wielkopolskim Konwencie Informatyków w Tarnowie Podgórnym i to już niedługo, 11 i 12 września. Pokażemy bezpieczne centrale telefoniczne, a na stoisku chętnie porozmawiamy o firewallach, backupach, uwierzytelnianiu wieloskładnikowym, sieciach, serwerach i o czym tylko jeszcze chcecie, a w drugiej części miesiąca będziemy z kolei na IT Security Camp pod Krakowem. Jak to mówią, komu w drogę, temu VPN? Chcesz więcej fleszy? Subskrybuj nasz kanał. Czy ChatGPT-4 potrafi rozpoznać, czy e-mail zawiera phishing? Okazuje się, że tak. I to nie tylko on, ale również inne modele językowe, takie jak Claude, Palm, LLMA mają do tego świetne predyspozycje, o ile postawimy im właściwe pytanie.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły?
Gorzej idzie im pisanie w celu wyłudzenia danych. Także wykorzystanie samego modelu językowego do napisania podejrzanej wiadomości daje zaledwie 44% skuteczności. Jednak jeśli połączymy moce ChatGPT z właściwie przygotowanym promptem, skuteczność wzrośnie dwukrotnie. Jak widać, ChatGPT nie wygeneruje Ci doskonałego maila z phishingiem, ale w połączeniu z ludzkim modelem do pisania potrafi być diablo skuteczny. To wszystko w dzisiejszym flashu. Do zobaczenia i stay connected.